Chcieliśmy bardzo podziękować organizatorom tej imprezy, panu Tomaszowi Lewandowskiemu, panu Szymonowi Stolarskiemu oraz wszystkim współpracownikom pana, którzy się przyczynili, wszystkim sponsorom, którzy pomogli zorganizować tę imprezę. Przede wszystkim również ogromne podziękowania Wam, drodzy chłopcy, żeście wyrazili chęć przyjechania, zagrania dla naszego syna, że na pewno dużo pomogliście Wam, trenerzy kochani, za to, żeście zorganizowali zespoły. Wam, drodzy sędziowie, którzy tak sprawiedliwie żeście tutaj pilnowali. Chłopcy, to nie chodziło o wynik, nie chodziło o miejsce, chodziło o samą chęć, samą pomoc, żeście chcieli przyjechać i pomóc. No, na tą chwilkę niestety nasz syn nie może grać. Mam nadzieję, że kiedyś spotkacie się na boisku razem, zagracie. Jeszcze raz ogromnie, ogromnie wszystkim, którzy przyczynili się do tej imprezy, dziękujemy. Zespołom życzymy powodzenia, sukcesów, wszystkiego dobrego.